Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie dziewiętnaście tysięcy czterysta siedemnaście dolarów i dziewiętnaście centów po spadku o zero przecinek czterdzieści cztery procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o zero przecinek dwadzieścia osiem procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc trzysta piętnaście dolarów i jedenaście centów po spadku o jeden przecinek jeden procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o zero przecinek zero dziewięć procent. Indeks Fear and Greed wynosi dzisiaj dwadzieścia dwa punkty i spadł od wczoraj o dwa punkty i cały czas jesteśmy w obszarze ekstremalnego strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, to widzimy, że mamy zdecydowaną przewagę tokenów spadających. No i prym tutaj wiedzie, hmm, czekajcie, X N T ze spadkiem o trzy przecinek dziewięć procent. Na drugim miejscu jest E T H W ze spadkiem o trzy przecinek osiem procent, a na trzecim miejscu jest X E C ze spadkiem o również trzy przecinek osiem procent. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o tokeny rosnące, no to wzrosty są dużo większe. No i na pierwszym miejscu jest Q N T ze wzrostem o trzynaście przecinek trzy procent, na drugim miejscu jest G M X ze wzrostem o dziewięć przecinek trzy procent, a na trzecim miejscu jest B T G ze wzrostem o trzy przecinek pół procent. Teraz przechodzimy do informacji ze świata kryptowalut. No i na pierwszym miejscu tutaj polecam Wam obejrzeć sobie wywiad z senator Cynthią Lummis, tak, senator Stanów, w Stanach Zjednoczonych. To jest na kanale Savvy Finance, możecie sobie zobaczyć. Link też zamieszczę w opisie do filmu, pod właśnie do opisie do tego materiału. No i senator tutaj mówi, uwaga, że rządy są niestabilne i na przykład twoja nieruchomość nie jest bezpieczna, tak, ponieważ no, rządy mogą przyjść i zabrać ci na przykład tą nieruchomość. Także tutaj bardzo ciekawe rzeczy ona mówi. No i mówi właśnie, że Bitcoin jest takim swoistego rodzaju zabezpieczeniem, no bo rządy nie mogą ci go zabrać, tak? No i tutaj ona mówi właśnie, dlaczego według niej Bitcoin to jest taka duża szansa, no ale to bardzo jest takie Ciekawe stwierdzenie właśnie, że rządy są niestabilne, no i jakby w domyśle można było tak dochodzić, że jeżeli coś się będzie działo i rządy będą powiedzmy jakąś sytuacją zagrożone, no to mogą posunąć się do różnych rzeczy, w tym właśnie na przykład do zajęcia nieruchomości. Idziemy sobie dalej, a widzimy, że Robert Kiyosaki ostrzega przed umierającym dolarem i inwestuje w trzy aktywa, ale tutaj bardzo ciekawe jest właśnie to stwierdzenie, bo on mówi, że według badań Instytutu C F A dziewięćdziesiąt cztery procent państwowych i sponsorowanych przez rząd funduszy emerytalnych w Stanach Zjednoczonych zainwestowało w jedną lub więcej kryptowalutę pomimo oczywistego ryzyka. Czyli zobaczcie, dużo tutaj takich znanych ludzi, między innymi tam Kevin O'Leary też często mówią, że tutaj potrzebne są regulacje, no bo bez regulacji instytucje nie wejdą na rynek. No a zobaczcie tutaj, jak to jest, że dziewięćdziesiąt cztery procent państwowych i sponsorowanych przez rząd funduszy emerytalnych już weszło na ten rynek. Być może regulacje tylko pozwolą im inwestować znacznie większe kwoty, no ale jak wiemy już zarówno instytucje w Stanach, jak i w Europie wchodzą w rynek krypto, także no tutaj widać, że trochę inaczej jest to, do czego, no w stosunku do tego, co mówią. No i Robert Kiyosaki mówi, że on inwestuje w bitcoina, złoto i srebro, ponieważ w przyszłości mogą znacznie wzrosnąć. Także tutaj no, takie jest stwierdzenie Roberta Kiyosakiego. No i też tutaj można to nawiązać właśnie, że zobaczcie, że on ostrzega przed umierającym dolarem, tak jak tutaj już no, kilku takich analityków, czy też znanych ludzi no, ostrzega, że dolar będzie się załamywał, czy też bardzo mocno straci na wartości. No i to może właśnie prowadzić do tego, że rządy będą tutaj chciały, wpadały na różne dziwne pomysły, no bo jak wiemy w historii na przykład w Stanach Zjednoczonych złoto było zakazane, no i było konfiskowane właśnie przez rząd. W nas kolejnym artykule widzimy, że o właśnie mamy o złocie, że notowania złota prędko nie wrócą powyżej tysiąca ośmiuset dolarów. No i tutaj są przedstawione prognozy cen właśnie złota na kolejne pięć lat. Oczywiście aktualnie notowania kruszcu spadły poniżej tysiąca siedmiuset dolarów i analitycy twierdzą, że banki centralne będą kontynuować podwyżki stóp procentowych co najmniej do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No a to oznacza, że jeżeli oprocentowanie czy odsetki możliwe do uzyskania z obligacji będą wyższe, no to część inwestorów będzie sprzedawała złoto, no bo yy, No z tego powodu, że złoto nie daje odsetek, tak, a oni wolą otrzymywać odsetki. No i jak widzimy tutaj kurs złota od początku tego roku spadł o siedem procent, tak, i tutaj się znajduje w takim trendzie spadkowym. A jeżeli chodzi o prognozy właśnie na następne lata, no tutaj Fitch Solution oczekuje, że w dłuższym okresie po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wartość złota będzie mimo wszystko maleć. No i tutaj prognozują, że ceny złota spadną z tysiąca ośmiuset dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do tysiąca siedmiuset dolarów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym piątym roku znajdzie się poniżej tysiąc sześćset dziesięć dolarów i spadając dalej do tysiąca sześciuset dolarów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Także tutaj widzimy, że prognozy dla złota nie są pozytywne. Natomiast S and P spadnie, czy też może spaść do najniższego poziomu od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak prognozuje M U F G. No i ekonomiści właśnie tutaj jednej z największych grup finansowo-bankowych na świecie zauważają ryzyko dalszego spadku notowań akcji, ponieważ nastąpią rewizje w dół wyników właśnie spółek, no i to będzie prowadziło do tutaj negatywnych zachowań, no i oczywiście tutaj do wzmocnienia znowu siły dolara. No i oni spodziewają się dalszego spadku rynków akcji przed końcem roku. No i oni tu uważają, że pełny spadek o trzydzieści do trzydziestu pięciu procent od rekordowego poziomu ze stycznia jest realny, jeśli globalne rentowności nadal będą rosły, a siła dolara będzie się utrzymywała. No i to oznacza, że indeks S and P pięćset mógłby spaść w rejon trzy tysiące sto trzydzieści z trzech tysięcy siedmiuset czterdziestu pięciu punktów obecnie, a Nasdaq spaść poniżej dziesięć tysięcy osiemset punktów z jedenastu i pół tysiąca punktów obecnie. No i oni uważają, czy ekonomiści uważają, że polityka stóp procentowych U S A będzie kluczowym elementem decydującym o tym, czy negatywny cykl będzie kontynuowany. No i takie spadki również na właśnie indeksie S and P mogłyby tutaj spowodować również no, spadki na rynku kryptowalut. A tutaj mamy już teraz całkiem co innego. No i już przechodzimy typowo na świat krypto. No i artykuł jest o tokenie Hex, który ostatnio wzrósł o trzydzieści siedem tysięcy procent, ale pytanie jest takie, czy to jest oszustwo. Natomiast od czasu premiery token Hex wzrósł o, uwaga, dziewięćset czterdzieści osiem tysięcy procent. No to powiem Wam, że o takich, kurczę, yy, no, stopach zwrotu to <laughs> marzą i śnią inwestorzy. No i tu widzimy w tym artykule, że projekt ten ma dedykowaną stronę, aby udowodnić, że nie jest oszustwem i na tej stronie znajduje się twierdzenie, że ten projekt jest przełomem ekonomicznym na miarę Nagrody Nobla. Token Hex jest oparty na blockchainie Ethereum i oferuje trzydzieści osiem procent za stejkowanie. No i to oprocentowanie może przyciągać ludzi, ponieważ większość amerykańskich banków nie zapewnia więcej niż dwa procent rocznych odsetek. Hex został założony przez Richarda Schullera, który przyjął pseudonim Richard Heart. No i jeżeli prześledzimy jego historię, to zobaczymy, że prowadził kurs, jak spamować ludzi. No i tutaj widzicie właśnie w tej ramce tutaj takie fajne jego stwierdzenia, gdzie pokazuje właśnie, jak spamować ludzi, ile tam spamów wysyłają. Także no tutaj widzimy, że to jakby kładzie się cieniem na nim. No i tutaj widzimy, że Hex jest jednym z najbardziej agresywnie sprzedawanych projektów kryptograficznych. Projekt ten był reklamowany w gazetach, magazynach, na billboardach i na lotniskach. No i wszystkie te kampanie skupiają się na pokazaniu, jak bardzo wzrosła cena tokena. No i podejście to jest takie samo jak w przypadku każdego planu szybkiego wzbogacenia się, aby zaspokoić chciwość zwykłych ludzi. No i właśnie tutaj widzimy właśnie te reklamy Hexa, tak, gdzie były umieszczane. Także no, widać, że promuje się ostro. No i tutaj inne, inne projekty też mogłyby wziąć przykład o tym, jak należy się promować. No tak, no i tak na tym polega ten artykuł. No i tak do końca w sumie ten artykuł nie wyjaśnia, czy, czy to jest właśnie scam, czy to nie jest scam. Także to tyle, jeżeli chodzi o tutaj token Hex. Natomiast tutaj widzimy, że Dapper Labs wstrzymała usługi płatnicze dla właścicieli N F T w Rosji, powołując się na nowe sankcje Unii Europejskiej. No i według wpisu na blogu firmy, jej użytkownicy w Rosji mogliby jedynie przeglądać swoje N F T-ki i nie mogliby przeprowadzać, przeprowadzać transakcji przy użyciu portfela Dapper. Tutaj użytkownicy objęci sankcją nadal mieliby prawo własności do swoich N F T-ków i funduszy, ale nie mogliby ich przenieść ani wykorzystać w jakimkolwiek celu.
No i reakcja społeczności krypto na ten ruch była mieszana. Niektórzy członkowie twierdzili, że sytuacja jest całkowicie poza kontrolą firmy, podczas gdy inni twierdzili, że jest to sprzeczne z ideą krypto decentralizacji i tutaj oporu dla cenzury. No a jeden z użytkowników zakwestionował decyzję Dapper Labs o przestrzeganiu przepisów Unii Europejskiej, ponieważ firma ma siedzibę w Kanadzie. Czekajcie, tutaj jesteśmy dalej. No i widzimy, że analiza on-chain tutaj wskazuje na rekordowo wysokie zaufanie inwestorów, co może doprowadzić do brutalnej wyprzedaży na rynku. I widzimy, że aktualnie reserve risk osiąga dołki wszechczasów w okolicach zero przecinek zero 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 dziewięć. Są to tak skrajnie niskie wartości, które wykraczają poniżej zielonego tutaj zakresu. Widzicie tę strefę tą na zielono i nigdy nie były wcześniej notowane w historii. Dane te sugerują, że cena bitcoina daje dziś najlepszy w historii stosunek ryzyka do zysku tutaj z inwestycji. Natomiast tutaj jak zwykle znajdzie się ananas jakiś, no i twierdzi właśnie tutaj, em, czekajcie, on twierdzi, że em, tutaj mogła, znaczy może się wydarzyć jeszcze jedna głęboka wyprzedaż, no i zgodnie tutaj z wykresem e, wsparcie znajduje się dziś w okolicach dziesięciu tysięcy dolarów. Natomiast Lark Davis, kryptoinfluencer, wypłacił dwa miliony dolarów przed bankructwem Celsjusza. No i słuchajcie, tutaj Zach X B T, Crypto Detective On-Chain, ujawnia, że kryptowalutowy influencer Lark Davis wypłacił dwa i pół miliona dolarów z Celsjusza, uwaga, podczas gdy sam promował tą platformę. No i słuchajcie, tutaj właśnie yy, widzimy, yy, właśnie yy, wczoraj mówiłem Wam o tej informacji, że Celsjusz upublicznił dane swoich użytkowników wraz z całą historią ich transakcji. No i właśnie on tutaj to prześledził, zresztą wcześniej tutaj już to zasugerował, że on mógł wypłacić. No ale co jest bardzo ciekawe, zobaczcie, że on i inni tutaj wypłacili pieniądze właśnie z, no, z tego Celsjusza, a tutaj, a później nadal promowali tą platformę i oni wypłacili znacznie wcześniej, jeśli pojawiły się tutaj te właśnie doniesienia, że Celsjusz może zbankrutować. No i właśnie tutaj można sobie, jeżeli sobie dojdzie się do tej właśnie do tych stron, które ujawnił Celsjusz, no to można sobie sprawdzić wielu influencerów właśnie, czy faktycznie oni dokonywali, czy tam mieli transakcje na Celsjuszu w momencie, kiedy sami promowali tą platformę, czy też nie robili żadnych transakcji, a tylko promowali daną platformę, a jeżeli mieli tam środki, no to kiedy je wycofali. Idziemy dalej i widzimy, że F T X rozpoczyna współpracę z Visą. No i F T X rozszerza ofertę kart debetowych dla klientów z Europy, Azji i Ameryki Łacińskiej. Tak, i widzimy, że giełda F T X uruchomi kartę debetową Visa w czterdziestu krajach, aby umożliwić swoim klientom płacenie za towary i usługi za pomocą kryptowalut. No i karta Visa będzie początkowo dostępna dla klientów F T X w Ameryce Łacińskiej, Europie i Azji, a użytkownicy z listy oczekujących zostaną powiadomieni e-mailem, gdy będzie ona dostępna w ich krajach. No i F T X wprowadziła kartę w Stanach Zjednoczonych na początku tego roku. A czy moje pytanie jest takie, czy wiecie, czy to jest faktycznie płatności krypto, czy to jest tak, że te krypto wcześniej są zamieniane na fiaty i sprzedawcy otrzymują tutaj fiaty od Wizy, tak? No bo to wtedy nie miałoby żad-, nie ma żadnego wpływu na mm, adopcję krypto, tak? Adopcja krypto jest wtedy, kiedy no, sprzedawcy przyjmują właśnie płatności w krypto, a nie tutaj, że Visa i Mastercard zamieniają to na fiaty. Oczywiście dla tych użytkowników, którzy płacą, no to oni właśnie płacą kryptowalutami, które są zamieniane na fiaty. No i ostatnia informacja, jaką tutaj dla Was dzisiaj wybrałem, jest taka, że delegacja tutaj ze stanu Karoliny Południowej, złożona z grupy liderów biznesu, urzędników oraz osób zainteresowanych ekspansją bitcoina, w tym skarbnika stanu, niedawno wróciła z wyprawy rozpoznawczej do Salwadoru, czyli pierwszego kraju na świecie, który przyjął bitcoina jako prawny środek płatniczy. No i oni tam zbierali informacje, patrzyli, jak przebiega ta adopcja bitcoina i jak wpłynęła na rozwój właśnie małych i średnich przedsiębiorców. No i to jest właśnie, oni mają to, chcą tutaj przełożyć właśnie na akceptację walut cyfrowych w, właśnie w stanie tutaj, w tym południowej Karoliny. Natomiast pytanie, czy to chodzi o kryptowaluty, czy też oni robią to po to, żeby tutaj bardziej jakby to miało zastosowanie w stosunku do C B D C. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!